Rysunek przedstawia deskę, na której leży ciało. Deska drga harmonicznie wokół poziomego położenia równowagi O1, O2. Sytuacja, jaką widzimy, dotyczy momentu, kiedy ciało znajduje się poniżej położenia równowagi i wychylenie wtedy jest równe x. Na ciało w tym momencie działają dwie siły, jego ciężar i reakcja R na nacisk, jaki ciało wywiera na deskę. Reakcja musi być większa od ciężaru, ponieważ jeśli ciało porusza się w dół, to ruch jego jest opóźniony, R musi być większa od Q, bo hamuje, a kiedy ciało poruszać się będzie w górę i też będzie znajdować się w odległości x, to R musi być większe od Q po to, żeby ciało uzyskało przyspieszenie do położenia równowagi skierowane. Oczywiście siły R i N są ze sobą związane trzecią zasadą dynamiki, mają te same wartości. Piszemy dynamiczne równanie ruchu ciała drgającego harmonicznie, a więc M razy A, A harmoniczne, równa się wypadkowa siła, czyli R mniej Q, ale R jest równe N, więc N minus Q, czyli mg. Wyznaczamy stąd nacisk, jaki ciało wywiera na deskę i zwróćmy uwagę, że tenże nacisk zależy od x. Pozostałe wielkości występujące z prawej strony są stałe. Wielkość x może przyjąć maksymalną wartość równą amplitudzie A. Wtedy nacisk będzie maksymalny. Podstawmy A do wzoru i znajdujemy poszukiwaną wartość nacisku ciała na deskę.